Cześć, z tej strony Polski Rolnik, witam Was na pierwszym filmie na tym kanale. Dzisiaj Wam chcę przedstawić, na czym Polski Team bazuje. A bazujemy na kam- dwóch kamerach dokładnie. Jest to kamera, kamera sportowa, tu macie pełną nazwę. Nie jest to GoPro, ale ludzie polecają, dlatego skusiłem się na tą kamerę i jest bardzo fajna w optyce. Fajnie się z tego nagrywa. Nie jest to GoPro, ale to jest coś podobnego. Nawet ta kamera ma certyfikat. Proszę bardzo, po angielsku. Że godna polecenia, Lego dziewięć podlinkowane w opisie. Kolejnym naszym podmiotem po nagrywaniu kamerą jest program do montażu. A programem do montażu jest bardzo fajny, mobilny program, który jest tak pod siebie, jest git do montowania, ale my chcemy na większą skalę, Polski Team chce go podmienić na Filmorę. Bardzo fajny program, który jest zainstalowany już, ale jeszcze się dopiero uczymy na tym montować, dlatego proszę Was o wyrozumiałość, dlatego już niedługo w najbliższych tygodniach, jeżeli pokazuję kalendarz, będą vlogi na kanale. Zapraszam Was do subskrybowania, do łapkowania. Jest to Filmora, prosty program, znaczy nie jest to prosty, to jest trochę prostszy niż ten poprzedni, ale dla chcącego nic trudnego. I ostatnim programem, który wykonujemy grafikę, to jest bardzo fajny, prosty GIMP. Można powiedzieć, że prosty, ale dla człowieka, który się nie zna na Gimpie, który nie ma nic wspólnego z Gimpem, to można powiedzieć, że jest trudny. Ale dla nas jest bardzo fajny, poręczny. Myślę, że Wam się też nasze miniaturki spodobają. Miniaturki spodobają. Dlatego zapraszam Was dzisiaj do subskrybowania naszego kanału, łapkowania i zobaczymy się w kolejnych produkcjach. A, i jeszcze jedno, yy, baner, który będziemy wykonywać, będzie nagrywany przez Roberta, dlatego zapraszam Was już na kolejny film, który pojawi się już niebawem. Śledźcie wszystkie social media, które niebawem się ukażą na tym kanale. Zapraszam Was do łapkowania, do, do subskrybowania. Trzymajcie się cieplutko, miłego wieczoru Wam życzę. Także do widzenia. Cześć.